Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Overcooked wraz z moim synem.
Siema.
No i co, lecimy dalej z gotowaniem. Oczywiście pierwsze może wybierzemy sobie kucharza. Ja pamiętam, że gotowałem o tym, ja jestem tym. A teraz?
Nie, wie, nie wiem, czy ci, co oglądali, na pewno wiedzą, że w poprzednim odcinku zapowiedziałem wielki powrót i ten powrót dotyczy pana Pudełka w ulepszonej wersji.
<laughs> Tak jest. <coughs> Tak jest, gramy. Daniel oczywiście wrócił do swojego pana Pudełko, którym grał w swoim, znaczy się w pierwszej części Overcooked'a. No, jedź. O, tu też będą balony.
A tu jest jednak i znowu mało gwiazdek.
O, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Na pewno coś tutaj będzie wgrane.
Znaczy, na pewno coś będzie ten, ale... Do dzieła, co mamy?
Pan Pudełko w końcu wrócił.
Sałata. Rób już drugie danie. Ja już jedno wydałem.
Ty, pali się? O co tu, o co tu chodzi? To mnie odrzuca.
Sałatę mam. Yy, pomidor. Dobra, zrób tą sałatę, Daniel. Skrój.
Bo ona idzie sama teraz. I uważaj, bo jest dużo pożarów. Nie mogę iść do łazienki.
Ty, nie, a nie mamy tej, tej?
Nie, bo to odpycha. To jest takie specjalne.
Aha.
To jest utrudnienie. Ty, to to jest jednak trudne trochę.
Okej, wydane. Dobra, to ty rób to danie, ja zrobię całą sałatę.
Hej, bo tutaj akurat w wylądował ten. Ja, patrz, ile utrudnień. Ej, my spadamy!
Daniel.
Ale twardo spadamy.
Dobra, sałata wydana. Yy, co ty tam jeszcze potrzebujesz? Ogórka. Ja tu mam. Ja ci skroję. Wydaj tam. Eee, sałata z pomidorem. Weź od razu ten, pozbieraj se te. Daniel, talerz.
Ale nie ma tu wyjście, nie ma tu wyjście.
Ty, ja nie mogę.
Jasny gwint, co tu się dzieje?
Jak lata wszystko.
Czekaj.
Uważaj! O kurka, ale fajne!
Yy, czekaj, bo teraz... Yy...
Sushi tam doszło?
Czekaj, czekaj, bo patrzę za wydawką.
Ale doszło nam sushi. Ja pierdziu.
Dobra, czekaj.
Ja robię sushi. Ty teraz się zajmujesz tymi sałatkami, ja robię sushi.
Yy, dobra, okej. To ja mam tak.
Ściągnij mi tam ryż, ściągnij mi tam szybko ryż.
Nie mam czasu. Yy, co tam jeszcze idzie? Aha, ogórek. Dobra, poszło danie. Yy, ja sobie przygotuję tak, już sałatę i pomidor.
Poszło danie. Sushi z ogórkiem, krój mi szybko ogórka.
Yy, czekaj, talerze. Umyję może więcej, nie?
No.
czterdzieści pięć sekund.
Wydawaj to szybko. Czekaj, co mi zostało? Mi jeszcze ryż, ja to na spokojnie zrobię.
Dobra, ja samą sałatę zrobię jeszcze. Poszła sałata.
Talerz, talerz, talerz.
Nie zdążę chyba. Ogórka, gdybym miał ogórka.
To krój szybko.
Talerz, Daniel, to spróbuję wydać chociaż moje danie.
Dawaj, no to dawaj tu.
Puść, po, połóż!
No połóż to.
Szybko, leć. Co to?
No nie wiem właśnie. Dobra, mamy trzy gwiazdki.
Jest. Uff.
Ale trudne. Ale to zaskoczyło tym, jak my żeśmy spadli.
Ale szczerze powiedziałbym, że na razie Overcooked jest łatwiejszy jak chyba jedynka.
Dwa, trzy. Mhm.
No, idź.
Tata!
Co?
Patrz!
Co to jest?
Zamek odwiedziny u pana Cebulki. Ej, ty patrz!
Nie, to tu byliśmy.
Ale to jest, to trzeba wrócić. Patrz, ja rozjeżdżam tosty. Zabiłem tosty.
Czekaj, Daniel, ten... <clears throat>
Wjechać?
No nie wiem właśnie, bo...
Nie no dobra, wjeżdżamy.
Spotkała was niesamowita przygoda. Na początek musicie nauczyć się jeszcze. No, ruszajcie do dzikiej krainy. How. Nie pospieszaj mnie, ma rację. Musicie już iść. How. Czekaj, do dzikiej krainy to znaczy, że będą pewnie jakieś nowe dania.
No i będzie dżungla.
Nie wiem, co będzie.
Chyba.
Statek.
A jak nie... Ostatnia, która tratwy. Dzika kraina.
trzysta dwadzieścia na trzy gwiazdki.
Czekaj, stój.
Aha.
Ryba. A na czym się rzuca? Naciśnij lewy C T R.
Możesz rzucać tylko z surowym składnikiem, składnikami.
Czyli można do garnka dać.
Czyli kroisz na przykład, kroisz na przykład.
Ej, no ja chciałem rzucać.
Dobra. No i tak będziesz musiał ten.
Masz.
No rzucaj.
Ty, którą ja to mam przerzucić?
No.
Tego nie mogę przerzucić.
Cytryny? Shift? Nie wiem na czym. Ty, a czemu ja nie mogę się ruszyć?
Ja też nie.
Coś, coś żeś powciskał. Czekajcie ludzie, bo coś tu jest. Ale co, nie, ty też nie możesz chodzić.
No nie.
Okej. Okay. To zobaczymy się w kolejnej części.